Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w polecanych zestawach na miesiąc lipiec. Dzisiaj lecimy z kolejnym bardzo ciekawym zestawem, tym razem za 4000 zł, ponieważ zauważyłem, że właśnie w tym przedziale cenowym najczęściej wyszukujecie zestawów i taki właśnie dzisiaj się pojawi, tak więc zaczynamy. Tak więc słuchajcie, dzisiejszy zestaw będzie oparty o platformę AM5, oczywiście Ryzen 5 8400F wersja OM. Jest to sześciordzeniowy, 12-wątkowy procesor z troszeczkę ściętą pamięcią podręczną do 22 MB. Podstawka oczywiście AM5, ale wcale ten procesor sobie źle nie radzi. Jest taki test na YouTube, tak więc chętnych odsyłam właśnie do tego testu, a my lecimy sobie dalej. Płyta główna. Płyta główna, słuchajcie, jaką wybrałem do tego zestawu i na jakiej posadzimy ten procesor, to ASRock B650M Pro RS. Płyta formatu micro ATX, jak widzicie. Mamy oczywiście 4 banki na pamięć, mamy dość fajną sekcję zasilania, mamy również chłodzony jeden z dysków M2. Jeśli chodzi o tylne porty wejść, wyjść, USB typu C, USB 3.0, 2,5 gigabitowa karta sieciowa, tak więc myślę całkiem fajny kąsek dla graczy w cenie 579 zł. Kolorystyka oczywiście biało-czarna. I teraz pamięci, słuchajcie, ja tutaj po chwili zastanowienia wsadziłem do tego zestawu 32 GB pamięci DDR5, oczywiście Adata XPG Lancer Blade 6000 MHz taktowanie, bez podświetlenia. Jak ktoś by chciał z podświetleniem, musi sobie troszeczkę dołożyć właśnie do tego samego modelu, ale z podświetlaniem RGB. My tutaj jesteśmy w takim, no, trochę budżetowym przedziale cenowym 4000, więc na wszystko i tak nie możemy sobie pozwolić, a i tak wydaje mi się dość fajny zestaw za tą kwotę właśnie wyszedł. Tak więc pamięci bez RGB, jak ktoś chce, po prostu niech sobie dołoży do RGB. Kolejny element tego zestawu to dysk SSD. Tutaj postawiłem na konstrukcję od firmy Goodram, jest to PX700 o pojemności 1 TB, jak widzicie. Ten dysk macie w cenie 278 zł. Jeśli chodzi o odczyt 7400 MB na sekundę, zapis 6500. Gdyby ktoś potrzebował większej pojemności, to tak samo jak z tymi pamięciami musi niestety sobie dołożyć. Jeżeli potrzebujecie większego magazynu, no to albo z czegoś rezygnujecie i dokładacie dysk o wyższej pojemności, albo za jakiś czas po prostu dokupujecie kolejny. Płyta główna oczywiście bez problemu pozwoli na zamontowanie kolejnego takiego dysku w złączu M2. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej, czyli zasilacz. Ja tutaj postawiłem na zasilacz od firmy Gigabyte. Jest to dokładnie model P650G, czyli zasilacz o mocy 650 W z certyfikatem 80 plus Gold, tak więc bardzo wysoki certyfikat sprawności. Cena zasilacza dość ciekawa, 239 zł, płaskie wiązki okablowania. Tak mniej więcej ten zasilacz wygląda, prezentuje się całkiem fajnie. Dość duża moc, dość duży certyfikat do tej jednostki, myślę w tej cenie będzie wręcz idealnym wyborem. No i już Wam pokazuję kolejny element tego zestawu, czyli obudowę.
No i tutaj lecimy sobie w białym kolorze, jak widzicie obudowa od firmy Modcom, Volcano Panorama Apex ARGB z trzema wentylatorami na fabrycznym wyposażeniu. Obudowa w stylu akwarium, ona już kilka razy się pojawiała, bardzo fajna konstrukcja, przeszklona. U dołu, jak widzicie, mamy na tej stópce złącza, te z których najczęściej w zasadzie będziemy korzystać, czyli USB typu C, USB 3.0, słuchawki, mikrofon, power reset i tego typu przyciski. Tak wygląda w takim przekroju. Jest odpowiednio oczywiście ofiltrowana, trzy wentylatory w standardzie na wyposażeniu, maksymalna wysokość chłodzeń CPU 175 mm, a karty graficzne 400. Maksymalna liczba wentylatorów, jakie możemy tu zamontować, to 9, a fabrycznie, tak jak wspomniałem, 2 razy 120 na boku oraz jedna 140 z tyłu. No i ja tutaj wybrałem chłodzenie wodne od firmy MSI, jest to Mag Core Liquid A13 w kolorze białym, jak widzicie zresztą z podświetlaniem ARGB. Chłodnica 240 mm, kompatybilna z podstawką AM5, dwa wentylatory 120, myślę bardzo fajne chłodzenie. W dość dobrej cenie na ten moment, to jest chyba nawet jakaś promocja, z tego co widzę 269 zł takie chłodzenie kosztuje. Myślę, że jest to dużo lepszy wybór niż chłodzenie wieżowe, które moim zdaniem już gdzieś tam miały już swoje lata świetności. No i na sam koniec oczywiście karta graficzna, już Wam pokazuję, co ja tutaj ciekawego wybrałem. A wybrałem kartę graficzną od firmy XFX, jest to dokładnie Radeon RX 9060 XT, wersja 16 GB pamięci w kolorze białym, jak widzicie. Mamy tutaj, jak widać zresztą, trzywentylatorowy układ chłodzenia. Tak on wygląda. Kolor biały, myślę, będzie się bardzo fajnie i ciekawie komponował właśnie w tym zestawie. Tak wygląda tylny backplate. Bardzo fajna karta, bardzo dobra cena, bardzo dobra wydajność, tak więc 3 razy B. I teraz na koniec pewnie zastanawiacie się, ile dokładnie kosztuje taki zestaw, tak więc już Wam mówię. Dokładnie za taki zestaw przyjdzie Wam zapłacić 4351 zł. Mam nadzieję, że dzisiejszy zestaw przypadł Wam do gustu. Linki do tych wszystkich podzespołów znajdziecie oczywiście standardowo w opisie filmu, tam macie zawsze najniższe ceny. Jeśli filmik Wam się podobał, pamiętajcie zostawić łapkę w górę, napiszcie komentarz dla zasięgu oraz zasubskrybujcie ten kanał, aby być na bieżąco z nowymi filmami. A jeśli chcecie, abym to właśnie Wam złożył zestaw, piszcie do mnie, linka również znajdziecie w opisie. Na dzisiaj to wszystko, ja Wam bardzo dziękuję za uwagę, na razie trzymajcie się, cześć!